Siemanko. Wtorkowy poranku. Siemanko widzowie, siemanko nowy piękny dzień, siemanko karimata. Dzisiaj rzek spał właśnie na takim setupie, jak widać. Nie bolą mnie plecy. Lecimy z rolowaniem. Dziś kolejny sprawdzian stanu mojego kolana. Dziś kolejny asekuracyjny trening na moim symulatorze wieżowca. Kwarantanna challenge to już dziewiąty dzień. Dziewiąty dzień, jak nie opuszczam tego miejsca. Łatwo, łatwo jest przeżyć w norze. Na pewno gorzej się mają więźniowie w jakichś więzieniach, bo oni nie mają takich fajnych rzeczy jak internet i setki tysięcy widzów. A ja mam i jest mi bardzo fajnie właśnie, fajnie się tu żyje w tej norze. Astronauci też nie mają łatwego życia. Ludzie, co utknęli na bezludnych wyspach, też mogliby się zaliczyć do takich właśnie. Kiedyś nadejdzie dzień. To będzie wielki dzień, kiedy... Kiedy zamiast podciągania na drążku będę robił pompki. Dwie minuty podporu przodem. Trzy minuty podporu przodem. Szczelisz? Szczelisz? Szczeli. Szczeliło. Strzał. Te tak nie szczelo. Łyk wczorajszej yerby na czczo to nie jest dobry pomysł. Teraz sprawdza, czy umie robić coś, co fajnie wygląda, a jest w ogóle niepotrzebne. Czyli takie coś.
Czyli stanie na rękach. Jeszcze umia. Do mojego laboratorium treningu wrócimy dziś i to jeszcze na pewno. Ale najpierw kasza jaglana. Odrobina oliwy z oliwek. Do tej kaszy jaglanej buraki, kapusta, jajka, żeńszeń koreański, kreatyna jabłczan firmy Olimp, tran. Ta mistyczna mgiełka unosząca się nad moim naparem z ostrokrzewu paragwajskiego to nie jest przypadek. I to normalnie by tak nie wyglądało, jakby nie mój system. Mo- możliwe, że jakbych nie przeczytał tej książki pod tytułem Światło w filmie, to nie znałbych takich sztuczek. Banot bawi i uczy po raz kolejny. Założę się, że będę miał wpływ na to, że dużo ludzi przeczyta ta książka. I bardzo dobrze, bo jak żeście nie są po szkole filmowej, a chcecie kręcić filmy, to musicie kręcić filmy. A żeby robić to dobrze, to przydają się takie wskazówki właśnie. Jo teraz już na dwie godziny muszę przestać kręcić. Teraz muszę zająć się obowiązkami związanymi z naszym sklepem internetowym i z yerbą, bo mamy właśnie taki sklep. Możecie tam coś kupić. Zapraszam Was zresztą bardzo serdecznie. Tym bardziej w okresie tego właśnie stanu wyjątkowego, kiedy nie dość, że trzeba siedzieć na chacie, to jeszcze trzeba o siebie dbać. Yerba sprzyja tym dwóm właśnie aspektom życia siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku w Polsce, na Śląsku, w Świętochłowicach, na Chropaczowie, w mojej norze. Dwie godziny przerwy od nagrywania i widzimy się przy symulatorze wieżowca. Już. Moje palce zostały poklejone. Poklejenie ich zajęło mi trzydzieści pięć minut. Przyłożyłem się do tego bardziej niż ostatnio. Są bardziej precyzyjnie oklejone. Tak to właśnie pracuje.
Ten palec był oklejany szerszą, szerszym pasem i jak widać jest, nie jest tak estetyczny jak pozostałe palce. Trzeba to zapamiętać i na przyszłość właśnie nie robić czegoś takiego, jak jest tu, bo to jest lipa. Teraz rozgrzewka. Po wczorajszym dość morderczym treningu na drążku czuję lekkie zakwasy. Nie strzelają kolana, bo właśnie one strzelają tylko przy tych specyficznych przysiadach. Przy takich, no te nie strzelo. Dzisiejszy trening zrobimy przy świetle zastanym, niczym na planie amerykańskiego filmu Zjawa. Ten film też był cały nagrany właśnie bez sztucznego światła. Oszczędzamy prąd i oszczędzamy proszek do prania. Akurat w tym przypadku te światło powinno dość korzystnie działać, jak łazi o mój kształt. Światło w filmie. Ostatnio na moim symulatorze udało mi się zrobić dwadzieścia serii w ciągu dziesięciu minut. Dziś spróbujemy zrobić trzydzieści serii w ciągu dwudziestu minut. W czasie wykonywania tej serii będę właśnie bacznie obserwował moje kolano. Ostatnio nie miało nic przeciwko tym dwudziestu seriom. Sprawdzimy, co moje kolano na trzydzieści serii. Nakręcą super dokładny czasomierz na dwadzieścia minut. Ustawię go w tym miejscu. Może bardziej tak, żeby trochę światła chycił. Ciut jaśniej zrobimy. Czas, start. Raz.
Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Pięć serii, trzy minuty. Dość sporo osób sugerowało mi, że symulator za słabo oddaje faktyczną elewację wieżowca. I podobno na wieżowcu, kiedy zamiast pleksy jest szyba, będzie mi trudniej. Okazało się, że jest inaczej. Ostatnio jak był w pewnym miejscu, to robił właśnie takie próby i testował buty. Chciał sprawdzić, czy lepiej sobie radzi Vibram Super Grip czy guma C cztery. Obie gumy na elewacji, na tamtej elewacji radzą sobie bardzo podobnie i wydaje mi się, że łatwiej jest mi się wspinać po tamtym wieżowcu i po normalnej szybie niż po tym plastiku.
Więc nie muszę tu robić na razie takiego e, autentycznego okna. Takie wystarczy. Dobra, lecimy z kolejną serią. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli dziesięć. Dziś, jak pewnie zauważyliście, staram się o wiele bardziej starannie wykonywać swój trening. Przez to jest gorszy czas. Już osiem minut minęło, a ja mam dopiero dziesięć serii za sobą. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. piętnaście serii, czas dziesięć czterdzieści. Kolano jak na razie bez szwanku. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. To jest dwudziesta pierwsza. dwadzieścia jeden pięter. Czas piętnaście minut. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, Ostatnia minuta. dwadzieścia dziewięć. Kurde. Nagrywanie się automatycznie wyłączyło, bo moja lustrzanka robi cięcia co, co dwadzieścia minut. No i kurde, ten kluczowy moment się nie nagrał, czyli sama końcówka. Ale jest dobrze, według mojego stopera trzydzieści serii udało się zrobić w dziewiętnaście minut i pięćdziesiąt pięć sekund. Czyli jest dobrze. trzydzieści pięter w dwadzieścia minut. E, wynik może się wydawać gorszy niż ten na ostatnim treningu, ale teraz rzekł się obie o wiele bardziej przykładał do techniki. E, cały trening był zrobiony bardzo symetrycznie. Raz prawa, raz lewa i tak dalej. I co najważniejsze, tejpy na moich palcach, one by przeżyły jeszcze wiele serii. One by jeszcze przeżyły wiele serii na symulatorze. To jest dobre. Także wracam pomału właśnie do gry. Kolano w ogóle nie boli. W ogóle nie boli. Myślę, że ten trening można zaliczyć jako udany trening. Teraz idę się ogarnąć i nawet nie wiem kiedy, a się zrobiła osiemnasta. Czyli jest mało czasu na montaż. Teraz czas na proces dezynfekcji mojego termometra, który był pod pachą. Teraz będzie nie pod pachą, lecz w ryju. Hmm, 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 hmm. Temperatura.
trzydzieści sześć i dwa. Wiecie, co się okazało? Że ten termometr nie służy właśnie do badania temperatury pod pachą, lecz do badania temperatury w ustach. I dzisiaj tak już właśnie od rana dokonuję pomiarów i jest spoko. Ciągle mam trzydzieści sześć, trzydzieści sześć i dwa. Tak ta temperatura oscyluje. E, Zmierzymy jeszcze pod koniec odcinka. E, Teraz
One, two, three. It's the illest.
temperatura ciała trzydzieści sześć i sześć, czyli zdaniem wielu idealnie. Temperatura jest idealna, czas nie jest idealny, bo już dziewiętnasta trzydzieści, a ja jeszcze nie skończył tego vloga robić. Trzeba skończyć zatem, więc dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro!